Jak tak naprawdę wygląda sesja Recall Healing? Pierwsze to robimy identyfikację tego problemu, czyli przychodzi osoba, która przedstawia tak naprawdę, nad czym chce pracować. Czy to jest jakaś stresująca sytuacja, która u niej występuje? Czy to jest y, sytuacja na przykład y, jakaś dolegliwość chorobowa? Czy to jest jakiś y, po prostu powtarzający się schemat? Czy ma jakieś po prostu życiową jakąś sytuację trudną, czy na przykład problem w relacjach? I drugą rzeczą to znajdujemy tak naprawdę pierwotną przyczynę, która jest tym, że dana osoba jest w danej sytuacji. Czyli co się wydarzy, na przykład, jeżeli ktoś ma jakąś dolegliwość, no to co się wydarzyło, zanim pojawiła się ta dolegliwość, tak? Pierwsze jakby takie pytanie. Co było wtedy takim dla Ciebie największym stresem? Co czułaś się w tym momencie? Czy ktoś jeszcze był w danej sytuacji, czy to tylko dotyczy Ciebie?